Mroźny poranek lutego dwa tysiące piętnastego roku w małym mieście pod Krakowem. Deweloperzy przyszli wyburzyć stary klasztor Świętej Klary. Budynek stoi pusty od dwudziestu pięciu lat. Nikt nie spodziewał się znaleźć w środku ciała. Powietrze pachnie stęchlizną i kadzidłem. Siostra Magdalena Kowalczyk zaginęła oficjalnie w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Miała wtedy trzydzieści cztery lata i złożone śluby zakonne. Wszystkie siostry zostały przeniesione do innych wspólnot. Dokumenty wskazują, że Magdalena również otrzymała przydział, ale ona nigdy tam nie dotarła. Jeśli chcesz poznać prawdę o tym, co naprawdę się stało, zostań z nami. Naciśnij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych tajemnic. Ta historia zmieni twoje postrzeganie samotności i tego, jak daleko może zejść ludzka desperacja. Przygotuj się na prawdę, której nikt się nie spodziewał. Wracamy do marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, kiedy komunizm upadał w Polsce. Klasztor Świętej Klary funkcjonował od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. Dwanaście sióstr mieszkało w murach z czerwonej cegły. Magdalena była jedną z najmłodszych, ale najgorliwszych. Jej pobożność graniczyła z obsesją. Ostatniego dnia przed zamknięciem siostry pakowały swoje rzeczy. Magdalena pomagała przenosić relikwie do skrzyń. Świadkowie pamiętają, że płakała przy ołtarzu. Nie mogę odejść od Chrystusa, szeptała. Nikt nie wziął tych słów na poważnie. Przełożona siostra Teresa wydała ostatnie polecenia. Każda zakonnica miała swoje nowe miejsce. Magdalena została przydzielona do klasztoru w Warszawie. Auto miało przyjechać po nią następnego ranka. Tej nocy nikt jej nie widział. Rano jej cela była pusta. Oficjalnie wszystkie formalności zostały załatwione poprawnie. Papiery podpisane, transfery potwierdzone przez kurię. Magdalena Kowalczyk figurowała jako przeniesiona zgodnie z procedurą. Przez lata nikt nie kwestionował jej statusu. System biurokratyczny działał jak zawsze, zbyt powoli, żeby wychwycić lukę. W Warszawie siostry czekały na Magdalenę przez tydzień. Kiedy nie przyjeżdżała, uznały to za opóźnienie administracyjne. Nikt nie dzwonił do opuszczonego klasztoru. Telefon został odłączony dzień po oficjalnym zamknięciu. Magdalena Kowalczyk została oficjalnie zagubiona w papierach i zapomniana przez ćwierć wieku.
Pierwszy ślad jej obecności odkryli robotnicy w piwnicy. Stare puszki po konserwie ułożone w schludne rzędy. Data ważności tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Ktoś systematycznie gromadził zapasy przez lata. Ktoś, kto planował zostać na długo. Ale kto miał dostęp do tego miejsca przez całe dziesięciolecia? Policja rozpoczęła śledztwo pod nadzorem komisarza Jana Nowaka. Pierwszy przesłuch dotyczył byłych sióstr z klasztoru. Siostra Teresa, teraz osiemdziesięciolatka, mieszka w domu opieki. Jej pamięć jest fragmentarna, ale niektóre szczegóły pamięta wyraźnie. Magdalena zawsze była inna, mówi drżącym głosem. Dokumenty z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku ujawniają niepokojące szczegóły. Magdalena wielokrotnie prosiła przełożoną o pozwolenie na zostanie. Chciała być strażniczką świętego miejsca. Siostra Teresa odmawiała kategorycznie, powołując się na rozkazy biskupie. Ostatnie rozmowy były bardzo emocjonalne. Magdalena groziła, że popełni samobójstwo. Sąsiedzi z pobliskich domów składają sprzeczne zeznania. Pani Anna Wiśniewska, mieszkająca naprzeciwko, twierdzi, że przez lata słyszała śpiewy. Zawsze w nocy, zawsze po łacinie. Myślałam, że to duchy, mówi. Ale inni sąsiedzi niczego nie słyszeli albo nie chcieli słyszeć. Inspekcja budynku ujawnia sofistykowany system przetrwania. Magdalena zablokowała główne wejście od wewnątrz, korzystała z tylnych drzwi ukrytych za bluszczem. W piwnicy urządziła sobie skład żywności i wodę z własnej studni. Przez dwadzieścia pięć lat nikt nie zauważył śladów jej obecności. Najdziwniejsze odkrycie czeka w kaplicy klasztornej. Ołtarz jest zdobiony świeżymi kwiatami, które zwiedły zaledwie kilka dni temu. Świece są wypalone do połowy. Księga modlitw leży otwarta na psalmie dwudziestym trzecim. Ktoś odprawiał tu mszę do ostatnich dni, ale Magdalena nie miała święceń kapłańskich. Dzienniki Magdaleny znalezione w jej celi ujawniają jej stan psychiczny. Zapiski z pierwszych lat są logiczne i przemyślane. Opisuj swój plan przetrwania, harmonogram modlitw, prowadzenie gospodarstwa. Ale z biegiem lat jej pismo staje się coraz bardziej chaotyczne. Pojawiają się wzmiany o gościach. Eksperci psychiatryczni analizują jej notatki pod kątem zaburzeń psychicznych. Doktor Kowalski, specjalista od izolacji społecznej, wskazuje na objawy psychozy indukowanej samotnością. Po kilku latach izolacji granica między rzeczywistością a halucynacjami zanika, wyjaśnia. Ale niektóre szczegóły w jej dziennikach są zbyt konkretne.
Lokalni historycy odkrywają, że klasztor ma mroczną przeszłość. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego siostry ukrywały tu partyzantów A K. Niemcy podejrzewali współpracę, ale nigdy niczego nie udowodnili. W piwnicach są ślady po ukrytych kryjówkach. Czy Magdalena wiedziała o tych sekretach? Czy ktoś inny też o nich wiedział? Najgorsze odkrycie czeka w ostatnim dzienniku, datowanym na styczeń dwa tysiące piętnastego. Magdalena pisze o odwiedzinach w środku nocy, o głosach z przeszłości, które wzywają ją do siebie. Jej ostatnie słowa to: już czas dołączyć do sióstr, które nigdy stąd nie odeszły. Co to oznaczało i dlaczego nikt nie sprawdził wcześniej, czy rzeczywiście wszystkie zakonnice opuściły klasztor w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym? Śledczy odtwarzają ostatnie tygodnie życia Magdaleny na podstawie śladów w klasztorze. Styczeń dwa tysiące piętnastego, jej notatki stają się coraz bardziej wirtualne. Opisuje rozmowy z niewidzialnymi towarzyszkami. Świece w kaplicy płoną całymi nocami. Zapach wosku miesza się z zapachem stęchlizny i czegoś jeszcze. Czegoś, co przypomina rozkład. W jej celi znajdują się dowody na radykalne zmiany w zachowaniu. Jedzenie nietknięte od dni, woda zakurzona w dzbanku. Na ścianie wydrapane paznokciem słowa: siostry czekają w piwnicy. Ślady krwi pod paznokciami wskazują na desperackie próby pisania. Magdalena walczyła z czymś więcej niż tylko z samotnością. Kamera termowizyjna ujawnia anomalie w podziemiach klasztoru. Niektóre miejsca są znacznie chłodniejsze od reszty. W jednej z celi piwniczych temperatura jest o dziesięć stopni niższa. Powietrze tam jest gęste i ciężkie. Robotnicy odmawiają pracy w tym miejscu. Mówią o złej atrze. Analiza chemiczna powietrza w piwnicy wykrywa wysokie stężenie dwutlenku węgla. Jakby w tym miejscu przez lata coś się rozkładało. Eksperci nie potrafią wyjaśnić źródła tego stężenia. W dokumentach z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku brakuje spisu inwentarza piwnicy. Nikt nie wiedział dokładnie, co zostało pozostawione w podziemiach. Ostatnie tygodnie Magdaleny to walka z rosnącą paranoją. W dzienniku opisuje szepty zza ścian i kroki w korytarzach. Jej pismo drży, litery są coraz większe i bardziej chaotyczne.
One chcą, żebym do nich dołączyła, pisze. Mówią, że samotność to kara za grzechy żywych. Szczególnie niepokojący jest zapis z dwudziestego ósmego stycznia. Magdalena opisuje znalezienie starego klucza za ołtarzem, klucza do pomieszczenia, o którym nie wiedziała, klucza do celi w najgłębszej części piwnicy. Tam czeka na mnie prawda, pisze. Tam są siostry, które zostały przed laty. Co znalazła w tej celi? Jej ostatnie notatki to już nie słowa, tylko rysunki. Szkice pokazują postacie w habitach klasztornych stojące w kręgu. W środku kręgu leży kobieta z rozpuszczonymi włosami. Pod rysunkiem napis: Magdalena wraca do domu. Data trzeciego lutego dwa tysiące piętnastego. Pięć dni przed odkryciem jej ciała. Analiza grafologiczna wskazuje na postępującą dezintegrację osobowości. Doktor Kowalczyk z Instytutu Psychiatrii porównuje jej pismo do przypadków skrajnej izolacji. To klasyczne objawy psychozy indukowanej długotrwałą samotnością, mówi. Ale nigdy nie widziałem przypadku, który trwał tak długo. Zwykle ludzie umierają wcześniej lub zwariowują kompletnie. Najbardziej enigmatyczny jest sposób jej śmierci. Deli znaleziono w celi zamkniętej od środka. Klucz był w zamku po wewnętrznej stronie. Żadnych śladów przemocy, żadnych ran. Magdalena leżała na kozetce, ręce złożone na piersi. Jakby sama się przygotowała na śmierć, jakby czekała na coś albo na kogoś, kto miał po nią przyjść w odpowiednim czasie. Sekcja zwłok przynosi więcej pytań niż odpowiedzi. Doktor Anna Lewandowska, patolog sądowy, nie znajduje przyczyny śmierci. Serce Magdaleny było zdrowe, mózg bez uszkodzeń, żołądek pusty, ale nie od głodu. To jakby jej organizm po prostu się zatrzymał, mówi lekarka. Coś takiego zdarza się niezwykle rzadko. W trakcie sekcji odkryto anomalie w składzie chemicznym krwi, wysokie stężenie serotoniny i endorfiny, typowe dla stanów ekstatycznych. Jakby Magdalena zmarła w momencie głębokiej euforii religijnej. Doktor Lewandowska konsultuje przypadek z ekspertami od zjawisk mistycznych. Podobne składy krwi znajdowano u świętych w momencie śmierci. Tymczasem w piwnicy klasztoru robotnicy dokonują makabrycznego odkrycia. Za ścianą cel są szczątki ludzkie w trzech trumnach. Ciała są zmumifikowane przez suche powietrze i zimno. Tabliczki identyfikacyjne wskazują na trzy zakonnice. Siostra Katarzyna, siostra Maria, siostra Józefa. Wszystkie miały zginąć w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku.
Dokumenty historyczne potwierdzają tragiczną prawdę. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Niemcy aresztowali kilka zakonnic pod zarzutem pomocy partyzankom. Oficjalnie zostały wywiezione do obozu koncentracyjnego, ale nigdy tam nie dotarły. Ich ciała zostały potajemnie pochowane przez pozostałe siostry w najgłębszej celi piwnicy. Przez siedemdziesiąt lat nikt o tym nie wiedział. Czy Magdalena odkryła ten grób przed śmiercią? W jej ostatnim dzienniku są rysunki, które dokładnie przedstawiają układanie ciał w trumnach. Czy to wizja, czy wspomnienie? Eksperci od zjawisk paranormalnych sugerują, że długotrwała izolacja mogła uczynić ją wrażliwą na echa przeszłości. Ale nauka nie uznaje takich wyjaśnień. Analiza D N A potwierdza tożsamość zmarłych zakonnic z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Porównanie z żyjącymi krewnymi daje stuprocentową pewność. Ale najdziwniejsze jest to, że ciała są w nienaturalnie dobrym stanie. Jakby ktoś przez dziesięciolecia dbał o ich zachowanie, jakby ktoś regularnie je odwiedzał i konserwował. Śledczy sprawdzają rejestry zakupu środków konserwujących w okolicy. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku ktoś regularnie kupował formaldehydę i inne chemikalia. Zawsze płacił gotówką, zawsze podawał fałszywe nazwisko. Sprzedawcy pamiętają dziwną kobietę w ciemnych ubraniach. Magdalena prowadziła dwojne życie, żywej i opiekunki zmarłych. Przełom w śledztwie następuje, gdy technik kryminalistyczny odnajda ukryty dziennikar, schowany za luźną cegłą w celi, gdzie zmarła Magdalena. Ten dziennikar jest pisany przez trzy różne ręki, trzy różne charaktery pisma, trzy różne style, jakby trzy osoby pisały w tej samej księdze. Ale czy to możliwe po siedemdziesiąt lat od ich śmierci? Ekspertyza grafologiczna przynosi szokującą konkluzję. Jeden z charakterów pisma należy rzeczywiście do Magdaleny. Drugi jest nieidentyfikowalny, ale konsystentny przez dziesięciolecia. Trzeci pojawia się tylko w ostatnich miesiącach przed odkryciem ciał. Doktor Kowalczyk zastanawia się nad wyjaśnieniem. Albo Magdalena pisała, naśladując różne style, albo... Ale nie kończy tej myśli. Niektóre prawdy są zbyt niepokojące, żeby je wypowiadać na głos. Komisarz Nowak podejmuje decyzję o konfrontacji z siostrą Teresą. Jedenasta z rana, dom opieki pod Krakowem. Osiemdziesięcioletnia zakonnica siedzi przy oknie, wpatrując się w dal. Kiedy słyszy o odkryciu ciał, jej twarz blednie.
Wiedziałam, że ten dzień kiedyś nadejdzie, szepcze. Po siedemdziesięciu latach milczenia w końcu opowiada prawdę. To był listopad tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Niemcy przyszli w nocy. Siostra Teresa mówi powoli, jakby każde słowo sprawiało jej ból. Wzięli Katarzynę, Marię i Józefę. Następnego dnia przyszły ich ciała. Gestapowiec powiedział, że to ostrzeżenie dla reszty. Pozostałe siostry pochowały je w najgłębszej celi i przysiągły, że nikt się nie dowie. Magdalena była wtedy dzieckiem, mieszkała w sierocińcu przy klasztorze, ale słyszała wszystko. Widziała, jak nosimy ciała do piwnicy. Siostra Teresa zakrywa twarz rękami. Obiecałyśmy jej, że to nasz sekret, że pewnego dnia te siostry zostaną godnie pochowane. Ale wojna się skończyła, a prawda została pogrzebana wraz z ciałami. Magdalena dorastała z tym sekretem. Kiedy wstąpiła do klasztoru w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, pierwsze co robiła, to odwiedzała grób w piwnicy. Modliła się tam godzinami. Czuła się odpowiedzialna za siostry, mówi Teresa. Mówiła, że są niespokojne, bo nie mają właściwego pochówku. Obłożona czytała o duchach i życiu pozagrobowym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, kiedy klasztor miał zostać zamknięty, Magdalena przyszła do siostry Teresy z desperacką prośbą. Chciała zostać, żeby opiekować się grobem. Mówiła, że siostry mówią do niej w snach, że nie może ich zostawić. Teresa odmówiła, ale Magdalena była zdeterminowana. Tej nocy zniknęła, a wszyscy myśleli, że pojechała do Warszawy. Przez dwadzieścia pięć lat siostra Teresa żyła z poczuciem winy. Podejrzewała, że Magdalena może być wciąż w klasztorze, ale bała się to sprawdzić. Modliłam się, żeby była szczęśliwa gdzieś indziej, mówi, ale w głębi serca wiedziałam, że nigdy by nie odeszła, zwłaszcza po tym, co powiedziała ostatniej nocy. Siostry czekają na mnie, mówiła Magdalena, ktoś musi być ich głosem. Teresa próbowała ją przekonać, że zmarli spoczywają w pokoju, ale Magdalena była przekonana o czymś innym. Mówiła, że słyszy ich śpiewy w nocy, że błagają o rozgrzeszenie. Czy to były halucynacje, czy coś więcej? Teresa do dziś nie wie. Po konfrontacji komisarz Nowak ma już większość elementów układanki. Magdalena została w klasztorze, żeby opiekować się grobem trzech zakonnica. Przez ćwierć wieku prowadziła podwójne życie. Żyła jak pustelnica, ale funkcjonowała też jako opiekunka zmarłych. Jej śmierć nastąpiła w momencie, kiedy uznała, że jej misja została wypełniona. Ale pozostaje jedna zagadka – tajemniczy dziennik pisany trzema różnymi rękami.
Eksperci próbują racjonalnie wyjaśnić to zjawisko. Może Magdalena pisała, naśladując style pisma zmarłych siostr? Może jej izolacja doprowadziła do rozdzielenia osobowości? Doktor Kowalczyk proponuje teorię psychozy dysocjacyjnej. Ale czy nauka może wyjaśnić wszystko? Ostatnia wpłata w dzienniku, datowana na dzień przed śmiercią Magdaleny, jest napisana nieznajomą ręką. Słowa są po łacinie w archaicznym stylu. Missio completa est, sorores ad Deum revertuntur. Misja została wypełniona, siostry wracają do Boga. Nikt nie potrafi wyjaśnić, kto mógł to napisać i czy Magdalena rzeczywiście zmarła sama. Dwa lata po odkryciu ciała Magdaleny klasztor Świętej Klary stoi nadal pusty. Deweloperzy wycofali się z projektu po odkryciu grobów. Miejskie władze uznały budynek za zabytek historyczny, ale lokalnej społeczności to nie uspokaja. Sąsiedzi wciąż słyszą śpiewy w nocy, wciąż widzą światła w oknach opuszczonego klasztoru. Ciało Magdaleny zostało pochowane na cmentarzu parafialnym obok grobu siostry Teresy, która zmarła rok po przesłuchaniu. Trzy zakonnice z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku otrzymały godnie pochówek na tym samym cmentarzu. Uroczystość była skromna, ale wzruszająca. Ksiądz mówił o spóźnionej sprawiedliwości i duszę, która znalazła pokój. Ale czy rzeczywiście go znalazła? Historycy z Instytutu Pamięci Narodowego uznali historię klasztoru za ważną część polskiego dziedzictwa wojennego. Opowieść o Magdalenie stała się legendą o poświęceniu i wierności, ale mieszkańcy okolicy mają inne zdanie. Dla nich to historia o obsesji, która przekroczyła granice życia i śmierci, o cenie, którą płaci się za zbyt głęboką samotność. Doktor Kowalczyk opublikował studium przypadku Magdaleny w czasopiśmie psychiatrycznym. Jej historia stała się klasycznym przykładem psychozy indukowanej zamknięcia społecznego. Ale nawet on przyznaje, że niektóre aspekty sprawy pozostają niewyjaśnione. Nauka ma swoje granice, mówi w wywiadach. Niektóre tajemnice ludzkich umysłów mogą zostać na zawsze nieodkryte. Komisarz Nowak, teraz na emeryturze, regularnie odwiedza grób Magdaleny. Przynosi świeże kwiaty i zapala znicz. Mówi, że to jedyna sprawa w jego karierze, której nie udało się do końca rozwiązać. Czasami prawda jest zbyt skomplikowana dla prostych odpowiedzi, filozofuje, ale wciąż zastanawia się nad tym dziennikiem pisanym trzema rękoma. Czy Magdalena była świętą, czy szaloną? Czy jej dwadzieścia pięć lat w klasztorze to było poświęcenie, czy tragedia psychiczna? Czy rzeczywiście słyszała głosy zmarłych siostr? Czy to były tylko halucynacje wywołane samotnością?
Co myślisz o tej historii? Czy istnieją granice między wiarą a obsesją? Zostaw swój komentarz poniżej. Jeśli podobały Ci się ta prawdziwa historia, subskrybuj kanał Detektyw Zofia i naciśnij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych zagadnikowych przypadków. Udostępnij ten film znajomym, którzy lubią prawdziwe misteria. I pamiętaj, niektóre tajemnice nigdy nie zostaną do końca wyjaśnione, a granica między życiem a śmiercią jest cieńsza, niż myślimy. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie odkryjemy kolejne sekrety ukryte w przeszłości.